Ja odbiorę.
Poczekaj!
Chwileczkę.
Jeżeli to Marek, to powiedz, że wyjechałam i wrócę za kilka dni.
Dobrze.
To może być Paweł. Jeżeli to on, to powiedz, że robię pranie i zadzwonię do niego za godzinę.
Dobrze.
To może być Maciek. Jeżeli to on, to jestem.
Marek wyjechała na kilka dni. Paweł robi pranie. Maciek jest w domu, tak? Halo? Cześć. Adam!
Adam? Po tylu latach? Chyba padnę trupem.
Przepraszam cię, Adam, ale Krysia właśnie umarła.
No co ty zrobiłaś?
Tak mi pomieszałaś w głowie.
Powiedziałaś mu, że ja nie żyję?
No przecież mi kazałaś.
Przepraszam, to moja wina.
Nie martw się, on zaraz zadzwoni.
Albo przyślę wieniec.
A mówiłam ci, mam mu to wyjaśnić?
Nie, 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 dziękuję. Rób swoje. Halo? Cześć, Adam. Jak się czuję? Dziękuję, dobrze? Naprawdę dobrze się czuję, nic mi nie jest.
No czyś ty zwariował? Jeździłeś z katarem w deszczu?
Pojechałem, żeby go gdzieś zgubić, ale nie! Mocno trzymał się ramy. Krysiu, Zuziu, pomóżcie mi.
Co ci się stało?
Spodnie mi się wkręciły.
Nie mogę teraz rozmawiać, zadzwonię później. Cześć.
No co się tak patrzycie, pomóżcie mi.
Co mamy zrobić?
Zdejmijcie mi spodnie, a ja potrzymam rower.
A ja jestem zajęta?
Ja też?
O co wam chodzi? Nie widziałyście jeszcze mężczyzny bez spodni?
Sam je zdejmij.
No proszę bardzo. Oj!
Nic ci się nie stało.
Nie, przynajmniej spodnie mi się wykręciły.
O, pochodźcie ze mną trochę, żebym się rozchodził. O, tak, tak, jeszcze troszeczkę, jeszcze. Zuziu, trzymaj mnie trochę mocniej. Krysiu, Krysiu, mogłabyś mnie tu pomasować?
Myślisz, że ją skręciłeś?
Nie, ale lubię, kiedy się mną zajmujecie.
Muszę zrobić zakupy. Idziesz ze mną?
Nie mogę. Muszę to szybko przepisać. Płacą mi 8 złotych za stronę.
To nieźle. No to ja idę. Cześć!
Cześć. Chcesz powiedzieć, że ktoś odpowiedział na twoje ogłoszenie o przepisywaniu?
<laughs> Zgadłeś. Dostałam pierwszą robotę.
8 złotych za stronę. Zuziu, możemy mieć za to segment pod miastem, nowy samochód. Jeszcze będzie nas stać na 2 tygodnie w Tunezji.
Muszę się z tym śpieszyć. Ta pisarka chce mieć to szybko przepisane, bo umówiła się już z wydawcą.
Mój pamiętnik. Wyznania Wandy X.
Dziwnie się nazywa, co? Ciekawe, jakie nazwisko zaczyna się na X.
Czytałaś to? Wydaje mi się, że X nie oznacza nazwiska, tylko pornografię. Jak ona wygląda?
Nie wiem, przysłała mi to pocztą.
Mhm. Wiesz co? Pomogę ci. Ty pisz, a ja ci będę dyktować.
Dobrze. A dlaczego mówisz, że to pornografia?
Sama zobaczysz. 1 stycznia otworzyłam oczy, żeby powitać nowy rok. I pierwszą rzeczą, jaką ujrzałam tego noworocznego poranka, było nagie ciało Juliana leżące obok mnie w łóżku. Coś we mnie drgnęło. Jakaś głęboko ukryta, atawistyczna i prymitywna żądza. Wyciągnęłam rękę, dotknęłam jego ramienia i...
No, co dalej? Co się stało po tym, jak dotknęła jego ramienia?
Wszystko.
Przestań, tracimy czas.
No może my tracimy, ale ona go na pewno nie traciła. Sama przeczytaj.
O! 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 Przeczytałeś, co ona zrobiła we Wszystkich Świętych?
Tak, ale według mnie to święta to ona nie jest. <laughs> A czytałaś, co robiła w Dzień Kobiet?
Tego to by żadna kobieta nawet w noc poślubną nie zrobiła. Chyba ma nie najlepszy styl literacki.
Jest za to poparty bardzo dokładnymi badaniami.
Dobra, piszmy dalej.
Mhm.
Nie, ja jeszcze nie skończyłam tej strony.
Nie, ja skończyłem. Dlaczego przerwałaś?
Nie mogę napisać tego słowa. Dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie. Jak? Jak? Nie no, to jest fizycznie niemożliwe do wykonania.
Nie mógłbyś tego robić gdzie indziej?
Mógłbym.
No to idź stąd.
Proszę bardzo.
Jacek, no co ty, oddaj mi to!
Udało się. Pożyczył mi tę maszynę do prania dywanów na jeden dzień.
Wiśniewski pożyczył?
Pożyczył, za pieniądze.
Aha. Stasiu, to już 73. raz pożyczasz od niego tę maszynę. Tyle razy ci mówiłam, że powinieneś mieć swoją własną. Gdybyś policzył te pieniądze, które mu dałeś, to miałbyś już takie 3 maszyny. Stasiu, 3! Wyłącz ją! Ona robi straszny hałas.
Nie tylko ona.
Mówiłeś coś?
Muszę sprawdzić, czy dobrze działa. Co ty robisz?
Zapomniałeś. No przecież wiesz, że chodzę na kurs ceramiki.
Będziesz nam teraz lepić garnki?
Czemu nie? Przecież nie święci garnki lepią.
Nie?
No chyba widzisz, że to nie jest garnek. Garnek? Ja próbuję ulepić ludzką głowę. No popatrz, jak świetnie można z tej gliny zrobić oczy, nos, uszy, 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 uszy.
A można nią zalepić usta?
Stasiu.
Doskonale uchwyciłaś to podobieństwo do niej.
Do kogo? No co ty mówisz? Przecież to wygląda na kogoś niedorozwiniętego.
No właśnie. Od razu poznałem, że to moja teściowa.
Staś! A zresztą, ona mówi to samo o tobie. Stasiu, czy możesz mi pozować?
Oszalałaś?
No, zostaw tą maszynę na chwilę.
Nie mogę. Pożyczyłem ją tylko na jeden dzień. Już sama rozmowa z tobą kosztuje mnie 2 złote. Bardzo cię przepraszam, ale jeżeli się coś ma, trzeba tego używać.
O tak, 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 tak. Całkowicie się z tobą zgadzam.
Muszę im wyprać dywan. Nie dotykałem go już od pół roku.
Mnie też nie.
Wymyśliłem nowy przepis na piernik. Chcesz spróbować?
Jasne, co?
Ciasto na piernik. No jak?
Dobre.
Naprawdę?
Tak, dobre, bardzo dobre, co?
No cieszę się, że ci smakuje. Zrobiłem je z mydła, cebuli i psiej sierści.
Brzmi pysznie.
Zuziu, co się z tobą dzieje?
Co? Jacek, przepraszam cię, to przez ten pamiętnik. Nasza Wanda X jest bardzo nieszczęśliwą kobietą.
Dlaczego? Co ty mówisz? Nie, jest szczęśliwa. Może jest trochę zmęczona, ale...
Mężczyźni tego nie pojmą, posłuchaj. Zrozumiałam, że istnieje tylko jeden mężczyzna, którego naprawdę kocham. Jest starszy ode mnie, bardzo przystojny i mieszka w mieszkaniu pode mną. Niestety, jest żonaty, więc moja miłość do niego nie może się spełnić.
Ach, Zuziu, musimy jej jakoś pomóc.
Czy kiedykolwiek poznam smak jego pocałunków lub dotyk jego zmysłowych rąk, gaszących moje pożądanie, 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 żądanie.
Wyniosę to ciasto, bo zaczyna mi rosnąć.
Gdyby choć raz dał mi znak, że coś dla niego znaczę, swoim jasnym uśmiechem, znaczącym spojrzeniem, ciepłym otarciem się o mnie, to by mi wystarczyło.
To by jej nie wystarczyło.
Nie?
Sama czytałaś, co wyprawiała z tym Julianem, Leonem czy Edwardem.
Dzień dobry, synu.
Dzień dobry panu.
Przyszedłem wyprać wam dywan.
Nie mógłby pan tego zrobić jutro? Muszę to dzisiaj skończyć.
Nie mogę. Pożyczyłem maszynę do czyszczenia i płacę za nią za każdą minutę. Możecie się stąd gdzieś wynieść?
A co mamy robić?
Dokończę mój piernik.
No to ja się wykąpię.
A, jest to dużo lepszy pomysł. Wykąpię się razem z tobą.
Przestań! Daj spokój!
Nie zależy mi. Mam coś lepszego do roboty. Zostawiłem tu szmatę. Nie widział jej pan?
Nie widziałem.
A nie działałoby lepiej, gdyby pan to włączył?
Co mówisz? Włączył? Nie. Tak jest dobrze. Jeżdżę tak tylko na próbę. Muszę wyczuć dywan. Wiesz, każdy jest inny.
Mój pamiętnik. Zuzi. Jedyny mężczyzna, którego naprawdę kocham, starszy ode mnie. Bardzo przystojny. Mieszka w mieszkaniu pode mną. Jego zmysłowe dłonie. Boże Wszechmogący. Heleno! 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 Heleno!
Dzień dobry.
O, dzień dobry, Krysiu. Możesz wejść na chwilę?
Ale tylko na chwilę.
Ale tylko na chwilę, proszę cię, chodź.
Co się stało?
Stało? Nie, nic się nie stało. Chciałem się o coś ciebie zapytać.
O co?
Macie tam wszystko, co potrzeba na górze?
Dziękuję, mamy.
A nie brakuje wam ciepłej wody?
Nie?
A Zuzi podobają się starsi faceci?
Co takiego?
Nic, nie, tylko tak się martwię o was obie same w takim wielkim mieście.
To bardzo ładnie z pana strony, ale muszę...
A szczególnie martwię się o Zuzię. Jestem pewien, że ona się podoba wielu chłopakom.
No jasne, że się podoba.
A kto się jej podoba?
Zuzia lubi, kiedy mężczyzna jest elegancki.
Tak?
Przystojny, inteligentny, ma poczucie humoru.
No tak, tego się obawiałem.
I powiem panu coś jeszcze. Jeżeli Zuzia się zakocha, to będzie to ten jedyny wybrany raz na całe życie.
O Boże!
Już taka jest.
O Boże!
A jeżeli chodzi o mnie, to teraz wolałabym się z nikim nie wiązać na stałe.
To bardzo interesujące, co mówisz, ale...
Ale myślałam, że chciał się pan dowiedzieć.
Tak, ale to później o tym porozmawiamy.
Moje zakupy.
Masz.
Stasiu, to ty? Stasiu! O, tak mi się wydawało, że cię słyszę. Napijesz się herbaty?
Daj spokój, Heleno. Mam teraz ważniejsze rzeczy na głowie.
A co ty piszesz?
Wymówienie.
Jakie wymówienie?
Wyrzucam tych z góry.
Kogo? Wyrzucasz nasze miłe dzieciaki z góry? Dlaczego?
Dlaczego? Żeby ratować nasze małżeństwo. Dlatego!
Co ty mówisz?
Może lepiej będzie, jeżeli ty też poznasz prawdę, Heleno. Zuzia się we mnie zakochała.
Co ty powiedziałeś? Brzmiało jak... Zuzia się we mnie zakochała.
To właśnie powiedziałem.
A myślisz, że dlaczego ona mnie ciągle wzywa na górę? 3 razy w tym tygodniu, żebym wymienił nakrętkę. Oszalała na moim punkcie.
Przestań! Przestań, Stasiu!
Heleno, to jest poważna sprawa. Jej nie chodzi tylko o nakrętkę.
Przestań, Stasiu!
To moja wina. Zbieram teraz owoce tego paradowania w lecie w kąpielówkach dookoła domu. To się musiało tak skończyć. Ile taka dziewczyna może wytrzymać?
Błagam cię, Stasiu, przestań! Przecież sam nie wierzysz w to, co mówisz, no!
Wiem, co mówię. Przeczytałem o tym w jej pamiętniku.
Jak mogłeś czytać czyjś pamiętnik? Stasiu, pamiętnik jest czymś bardzo intymnym.
A skąd mam wiedzieć, czy coś jest intymne, dopóki tego nie przeczytam?
No wiesz,
Przeczytałem, że moje zmysłowe dłonie doprowadzają ją do szaleństwa.
twoje zmysłowe dłonie. <laughs> Stasiu, ty zwariowałeś, zwariowałeś!
Nie zwariowałem! Ona mnie pożąda, pożąda, pożąda.
A ty zwariowałeś, zwariowałeś, zwariowałeś!
Zwariowałem? Chcesz się przekonać? Dobrze. Chodź ze mną na górę, to ci udowodnię.
A jak mi udowodnisz?
Dam jej to, na co czeka. Jasny uśmiech, znaczące spojrzenie i ciepło się o nią otrę.
O Jezus!
Tylko żebyś nie miała potem do mnie żalu, Heleno, bo ja nie odpowiadam za to, co potem się może stać.
To straszne. Jak można coś takiego napisać?
Mnie się podoba.
Tak?
Aha.
Pewnie chciałbyś być jednym z nich.
Jak ci się tak nie podoba, to dlaczego to czytasz?
Nie czytam, a tylko przeglądam.
Tak, jasne. Tak.
Nawet nie wiem, co przeglądam.
Mhm.
Zuziu, tu brakuje jednej strony.
Gdzie?
Ta kończy się tym, że się rozbierają i kładą do łóżka, a na następne już palą papierosy.
To ta.
A tak, to ta. Kiedy ona miała na to wszystko czas?
Nie mam pojęcia, jak dotąd to była zajęta każdego dnia.
Chodź, zrobimy coś do jedzenia.
Nie, poczytajmy jeszcze chwilę, proszę.
No chodź, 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 chodź. W tym czasie Zuzia przepisze jeszcze kilka stron i będziemy mieli co czytać przy jedzeniu.
Dobrze, a to czytajmy.
Dzień
Dobry.
dobry.
Możemy na chwilę wejść?
Proszę bardzo. W czym mogę państwu pomóc?
Zuziu, czy możesz popatrzeć na zmysłowe ręce mojego męża?
Heleno, siadaj!
Zuziu.
Słucham?
Cześć.
Cześć.
Nie. Jeszcze raz. Cześć. Zuziu, to już nie jest tajemnicą.
To dobrze. A co nie jest tajemnicą?
Sama wiesz.
Co się panu stało z oczami?
Przestań wreszcie udawać. Ja już wiem. Rozumiesz? Wiem.
O, Jezu, to dobrze, to tam w kuchni się coś przypala, muszę sprawdzić.
Ale
Stasiu, ośmieszasz się.
ja w ogóle nie rozumiem, o co jej chodzi. Dlaczego teraz udaje, że jej na mnie nie zależy?
Że wcale nie udaje.
Wiem! Wiem! Muszę grać trudniejszego do zdobycia. Oj, uch.
Też mi zdobycz.
Uspokój się. Powiedz nam jeszcze raz, co się stało.
Bogacki mnie podrywał!
Bogacki? Coś ci się przywidziało.
Tak? A co to dla ciebie znaczy, jak zrobię tak? I tak? A tak?
No, myślę, że chodzi ci... Krysiu, możesz nas na chwilę zostawić samych?
Przestań!
Nie.
Jacek, proszę cię, zobacz, czy on tam jeszcze jest.
O proszę, przeczytaj sama. Słowo w słowo, tak jak ci powiedziałem.
Widzę, Stasiu, widzę, widzę, widzę.
Dalej uważasz, że zwariowałem?
Och, proszę. I to ma być ta nasza milutka Zuzia.
Pamiętnik. Bogacki znalazł pamiętnik.
I pomyślał, że to twój. <laughs> Teraz się wszystko zgadza.
Co się zgadza?
Bogacki znalazł pamiętnik i myśli, że to on jest tym starszym mężczyzną, którego ty kochasz.
Ja?
Mhm.
Musisz mu powiedzieć prawdę.
Ja?
Hmm?
No dlaczego ja? <laughs> Niech Zuzia mu powie.
Ja nie powiem,
A dlaczego nie?
bo się wstydzę.
Ty się wstydzisz po tym, co napisałaś w tym swoim pamiętniku.
Ja nie napisałam!
Ale on myśli, że to ty napisałaś.
Krysia niech mu powie.
Ja! <laughs> Ja nie mam z tym nic wspólnego.
Ja też nie.
Tak? A jak ma na imię ten facet, co przychodzi do niej w każdą sobotę, robią to 7 razy, a potem zjadają szproty w oleju?
Jacek.
Właśnie.
Ale to nie ja. Nie.
Nie jestem tego taka pewna.
Nie. No dobrze, no, powiem mu, no chodźmy. Ale idziemy wszyscy razem, zgoda?
Zgoda.
O, dobrze, że cię widzę. Musimy porozmawiać.
Tak musimy.
O, oddaj mi to. Dawaj. Co to jest?
Pamiętnik, ale nie mój.
Tak dłużej być nie może. Nie mogę pozwolić, żebyś... Nie twój?
Nie.
To czyj? Krysi. Krysiu, jak mogłem się nie domyślić?
Nie, panie Bogacki, to nie jest mój pamiętnik.
Nie? No to czyj? Boże Wszechmogący.
A niech się pan nie martwi. To będzie nasza słodka tajemnica.
Jacek! To nie jest jego. Ktoś mi to dał do przepisania.
No niech pan spojrzy na drugą stronę, zobaczy pan nazwisko autora.
Wanda X.
Zuzia jej nawet nie zna.
Och, Stasiu! Jaki ty jesteś kochany! Stasiu!
Jestem?
Chciałeś ich stąd wyrzucić, żeby uratować nasze małżeństwo.
Chciał pan nas...
Chciałem, prawda?
Prawda? Czy to nie było ładnie z jego strony?
<laughs> Ładnie się zachowałem, prawda?
Prawda?
No to musimy to uczcić. Chodźmy, zjemy kolację, a potem...
A Stasiu, a czy nie moglibyśmy zacząć od tego, a potem?
Nie no, możemy. Wprawdzie trudno będzie mi oglądać telewizję z pustym żołądkiem, ale... Jemy.
10, 20, 30.
Gdzie jest Wanda? Nie, no czułem, że się spóźnię, no. Że też akurat dzisiaj musiał mi uciec autobus.
Nie spóźniłeś się, ale...
Nie spóźniłem się? A przecież masz już pieniądze. Chcesz powiedzieć, że ona tutaj jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie?
W łazience.
Wspaniale. Wspaniale. A czy wspominałyście jej o mnie? Że jestem wysoki, przystojny i mam oddzielny pokój?
Sam jej to powiedz.
Zuziu, przecież nie wejdę do łazienki. Ty idź jej to powiedz, a ja tutaj na nią sobie poczekam. Kim pan jest?
Jacek, to jest Wanda X. A to jest nasz kolega Jacek P.
Dobry wieczór.
Ej, się pan do mnie nie zbliża!
To pan jest Wanda X?
Wanda X to mój artystyczny pseudonim. Moje prawdziwe nazwisko brzmi Remigiusz Bąkowski.
Panie Remigiuszu, Jacek chce, żebym panu powiedziała, że jest wysoki, przystojny i ma oddzielny pokój.
Naprawdę?